A teraz zróbmy przyjacielskie kolo i posłuchajmy, co nam opowie Zygmunt Nowakowski.
Święta mamy, święta Bożego Narodzenia, więc kościelne, które jednak łączą się z pewnym wielkim świętem narodowym. Przecież Mickiewicz urodził się w dzień Wilii i na chrzcie dostał imię Adam. Obchodził zarówno urodziny, jak i imieniny dwudziestego czwartego grudnia. Poza tym na rok bieżący przypada sto dwudziesta piąta rocznica pierwszego wydania Pana Tadeusza. Postaram się zatem odświeżyć w pamięci słuchaczek i słuchaczy pewne szczegóły. Powiedzmy z góry, że nie ma absolutnej całości pierwopisu i że jej już nie odnajdzie nikt, choćby zjechał cały świat, choćby przemyszkował wszystkie biblioteki. Winien temu sam poeta, który fatalnie gospodarował autografem, wyrywał kartki, szastał nimi, rozdając je hojnie na prawo i lewo, przy czym obdarowani zachowywali się niekiedy wobec tych pamiątek jak skończeni barbarzyńcy. Dość powiedzieć, że jedną z kartek przecięto bezbożnie nożyczkami, ale przecięto nie równo, tylko na skos, skutkiem czego wiersz został uszkodzony. Sprawca powinien być skazany co najmniej na dożywotnie więzienie i na ucięcie obu dłoni. Prawdziwy cud boski, że te połówki, zmieniając właścicieli, przechodząc z rąk do rąk, przecież ocalały od zagłady. Wśród posiadaczy poszczególnych kartek znalazł się także i złodziej, przyjaciel osobisty Mickiewicza, ale w pewnym sensie złodziej, Ignacy Domejko, który cichcem przywłaszczył sobie część pierwszego rzutu dwóch pierwszych pieśni i przyznał się później do tej zbrodni synowi poety, pisząc: odkradłem Adamowi, skoro spostrzegłem, że przepisał na czysto. Ale ów Domejko rozparcelował to niezwykłe trofeum co najmniej między dwóch amatorów. Mickiewicz nie tylko szafował kartkami pana Tadeusza, ale kiedyś, znalazłszy się w wielkiej bidzie, sprzedał sporą część rękopisu hrabinie Wąsowiczowej za śmiesznie wykalkulowaną sumę pięciuset sześćdziesięciu dziewięciu franków. Musiała to być jakaś poczciwa kobieta, bo ruszyło ją sumienie i z własnej woli oddała Mickiewiczowi ten skarb. Wkrótce jednak znalazł się inny nabywca, Pociej, który jednak szybko zawinął się i umarł, zostawiwszy rękopis Tomaszowi Zanowi, a ten z kolei oddał go poecie.
Można bez przesady powiedzieć, że kartki autografu i brulionów fruwały po świecie jak liście gnane jesiennym wichrem. Paryż, Chile, klasztor Zmartwychwstańców w Rzymie, jakaś miejscowość Balagoje w guberni nowgorodzkiej, Petersburg, Kraków, jakaś wieś Garbacz, zdaje się, w Małopolsce Wschodniej, Radom, Warszawa, Sandomierz, Skolimów i Bóg wie, ile jeszcze zakątków, ile bibliotek publicznych i zbiorów prywatnych. Czytając o tych dziwnych przygodach pana Tadeusza, można by powiedzieć, że było to jakby bezcenne, kryształowe naczynie, które zostało rozbite na drobne kawałki, a potem sklejone kunsztownie, choć przecie pewnych drobnych części już nie doszukano się. Ostatnim właścicielem względnie kompletnego rękopisu był historyk literatury Stanisław Tarnowski, który złożył go w specjalnie sporządzonej ozdobnej szkatułce hebanowej. Lecz ta szkatułka była przechowywana u jego brata czy kuzyna Zdzisława w Dzikowie, skąd zawędrowała do Lwowa. Obecnie znajduje się w bibliotece Ossolineum we Wrocławiu. Niechże jej bogowie strzegą. Na szczęście zachowały się egzemplarze pierwszego wydania, które wyszło w Paryżu w drukarni Pinarda. Znamy nazwiska zecerów, oczywiście Francuzów, Pelletiera i Couturiera. Mickiewicz, jak na poetę, pisał wcale wyraźnie, ale nie znosił korekty i uważał ją za pańszczyznę, wyręczając się często kimś innym, z czego wynikały rozmaite pomyłki i błędy drukarskie. Przy wydaniu paryskim pana Tadeusza pomagał Mickiewiczowi Bohdan Jański, a przecież nie obyło się bez drastycznych błędów drukarskich, nawet natury ortograficznej. Tak więc w słowie króluje mamy dwa o kreskowane. W przymiotniku prędka zamiast spółgłoski D figuruje T, a Częstochowa utraciła spółgłoskę S, skutkiem czego nazwa ta w druku przybrała formę Czętochowa. Dodajmy, że poeta stosował pisownię swoistą, wysoce niekonsekwentną, kapryśną, raz prowincjonalną, raz przyjętą powszechnie. Bogdan Zaleski, przedstawiając wielką chwilę, w której Mickiewicz skończył pana Tadeusza, mówi: powstał od stolika Adam z rozpromienioną twarzą i zawołał ku nam: chwała Bogu! Oto w tej chwili podpisałem pod panem Tadeuszem wielkie finis.
Hmm, Zaleskiemu coś poplątało się w pamięci, gdyż Mickiewicz pod ostatnimi słowami poematu napisał nie finisz, ale koniec. Nie koniec, tylko koniec, czyli tak jak zapewne mówił, będąc jeszcze uczniem szkoły w Nowogródku. Pisywał jak popadło, więc raz dom, drugi raz dum, koronki i korunki. Stosował dowolnie interpunkcję, pisał na przykład słowa oficer albo afekt z podwójnym F, a ponadto mylił się w datach i w nazwiskach, mówiąc raz na przykład o Stypulkowskich, raz o Stupulkowskich, albo nawet o Stupylkowskich. Pierwszy nakład ukazał się w trzech tysiącach egzemplarzy i nie był dla wydawcy Aleksandra Jelowickiego takim kokosem, takim złotym jabłkiem, jakbyśmy sobie mogli wyobrażać. Popyt musiał być mały i sprzedaż ciągnęła się, a raczej wlokła się bardzo długo, bo okrągłych dziesięć lat, chociaż cena była stosunkowo niewielka, mianowicie dwadzieścia złotych polskich za całość zawartą w dwóch tomikach, wydanych wcale starannie i zdobnych w podobizny autora. Jeśli trzecia część Dziadów wzbudziła natychmiast falę entuzjazmu i stała się wielkim wydarzeniem, nie tylko literackim, ale także narodowym, o tyle pan Tadeusz nie zrobił pośród emigrantów polistopadowych takiego wrażenia, jakiego moglibyśmy się spodziewać. Po prostu ta ucieczka w kraj lat dziecinnych przeszła bez większego efektu. Wprawdzie Zaleski pisze o entuzjazmie, jaki ogarnął przyjaciół z chwilą, gdy Mickiewicz skończył swe arcydzieło. Wprawdzie czytamy, radośnie za nim powtórzyliśmy chwała Bogu i wykrzyknęliśmy trzykrotny wiwat z oklaskami, przy winszowaniach i uściskach jak najserdeczniejszych. Ale dziwnym zaiste trafem tego entuzjazmu nie podzielał na razie ogół uchodźstwa. Nie popełnię bluźnierstwa, jeśli powiem, że pan Tadeusz był pisany nieporządnie. W epilogu, który nawiasem mówiąc nigdy nie wyszedł drukiem za życia poety, czytamy. I przyjaciele w ten czas pomogli rozmowie i do piosenki rzucali mnie słowo po słowie. Ale jak mi się wydaje, ci przyjaciele, może porwani dźwiękiem wiersza i plastyką obrazów, nie słuchali uważnie, skutkiem czego do poematu zakradło się całe mnóstwo pomyłek i rażących nieścisłości, które wykryto dopiero znacznie, znacznie później.
Poemat miał początkowo nosić tytuł Żegota, a pierwsze, znane każdemu Polakowi na pamięć wiersze przybierały formę rozmaitą. Więc na przykład: Ojczyzno, Litwo moja, ty jesteś jak zdrowie, ileś sercu potrzebna, ten tylko się dowie, kto cię stracił. A piękność twą w całej ozdobie ten tylko widzi, czuje, kto tęskni po tobie. Następnie poeta przekreślił półtora wiersza i napisał: Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i chcę opiewać, bo tęsknię po tobie. Do dzisiejszego brzmienia przyszły te cztery wiersze dopiero w druku. W sumie bądźmy szczęśliwi, że po tylu przygodach kartki rękopisu, gnane jakby wichrem jesiennym po całym świecie, odnalazły się. Co prawda nie wszystkie, ale niemal w komplecie.
Zygmunt Nowakowski przypomniał Państwu o sto dwudziestej piątej rocznicy pierwszego wydania Pana Tadeusza. Mówi rozgłośnia Polska Radia Wolna Europa w programie świątecznym.